Dobra, słuchajcie, leci druga część. Słuchajcie, jestem już po wypakowaniu tej drukareczki. Ja pierdzielę, jakie to jest piękne. Powiem wam, że tak wielkościowo ta sama drukarka nie jest jakoś tak mega duża, jak się wydawało w tym pudle. Taka spoko. Na biurko gdzieś jak ktoś ma duże, wejdzie bez problemu. I co wam powiem, no dostałem tutaj mnóstwo rzeczy od tej osoby, która mi tą drukarkę sprzedała. Taką mniej więcej obudowę do stacji T12, słuchajcie. Można przerobić fajnie sobie właśnie, kupując na AliExpressie płytkę w zasadzie i jakiś tutaj sobie zasilacz podłączamy i mamy fajną stację w obudowie. Słuchajcie, tutaj mamy panel od Endera, który będę musiał jeszcze to zamontować wszystko do tej drukareczki. Tutaj jest taki specjalny specyfik, o którym na razie się nie będę wypowiadał. To jest bardziej taki top secret. Nie wiem, czy ktoś będzie wiedział, o co w ogóle z tym chodzi. Pokażę wam coś takiego. Jak ktoś wie, to niech napisze w komentarzu, o co chodzi, do czego to się stosuje w drukarce 3D. Słuchajcie, filamenty dostałem. Jakieś tutaj są różne kolory, czarny. Nawet jeszcze nie wiem do końca, jakie to są nazwy tych tworzyw. Będę musiał też sobie poczytać na ten temat dużo, dużo, dużo. Tu jest bardzo fajny kolor. Taki srebrny. Zarąbisty filament. Z tego, co widziałem po zdjęciach, fajnie wychodzą wydruki. Tutaj mamy też jakieś jeszcze różne rodzaje. Także trochę tego do próbek będzie. Ja oczywiście sobie zakupię coś takiego. Widziałem na OLX-ie, jest gościu, który sprzedaje chyba nawet fajne te filamenty. Nie znam się tak do końca jeszcze na tym super. Tutaj dostałem jeszcze jakąś paczuchę, widzę też, kurczę, z jakimiś rzeczami, taśmy. O kurde, o jest ten ekstruder, czy jakoś tak to się nazywa. Także no jest tutaj zabawy przy tej drukarce, będzie ustawianie tego i tak dalej. Wygląda pięknie, ja pierdzielę, słuchajcie, to jest poezja. Tutaj trzeba będzie zrobić też sobie jakiś taki fajny cable management. Widziałem też w internecie są takie fajne <clears throat> na kable, jak stosują nieraz w tych hulajnogach, takie oplatane jakby plastikowe. Wiecie, o co chodzi, nie? Nie wiem, jak to się fachowo tam nazywa, ale takie coś można by przy drukarce 3D gdzieś zastosować. Widzę tutaj rurkę, która idzie do chyba tego ekstrudera. Ja pierdzielę, nie, to jest dla mnie, to jest kosmos, coś pięknego. Powiem wam, że no wygląda ten Ender trójeczka fajnie, bardzo fajnie. Aha, jeszcze tu mam jedną jakąś taką rzecz, którą się chyba będzie montowało na samej górze.
Ojejku, teraz mam ją gdzieś tam, kurde, zawaloną pod kartonami, także nie będę tego już wygrzebywał. Chodzi o taki montaż do tych szpul, nie? Że tutaj się jakoś te szpule montuje, czy jakoś tak. No i wtedy sobie tworzywo leci tutaj do całej drukareczki. Ja jestem mega happy. Wyobraźcie sobie, że już nawet jak tej drukarki nie miałem, to wchodziłem na stronkę Thingiverse, czy jakoś tak ona się tam nazywa, gdzie są te wszystkie wydruki 3D, które można sobie pobrać. No i przeglądałem, wiecie, do hulajnogi, do jakiejś kurde stacji T12. Jest tego multum. Można drukować takie cuda na takich drukareczkach. Także zaczyna się fajny, fajny moment w moim nudnym życiu <laughs> z drukarką 3D. Coś czuję, że kurde załapię takiego bakcyla, że to się w pale nie mieści. No coś pięknego. Dobra, na tyle kończę i działam dalej z tym wszystkim. Trzeba trochę posprzątać teraz tutaj w pokoju, bo wszystko to rozpakowałem. Także mam trochę syf, muszę podłogę odkurzyć. <clears throat> Ale drukareczka cacuś, piękna. Mega happy. Wielkie dzięki. Nie będę mówił, od kogo ją kupowałem, niech to będzie ta taka słodka tajemnica, ale wielkie dzięki. Cieszę się.